Sorry, sorry, sorry.
Jeszcze nie, jeszcze nie!
Okej.
Ja resetuję, kurwa! Dobra, szybko!
Marcel, Marcel.
Wyjdź z tego jebanego kurwa
Ja
Marcel.
pirania, Konrad, i pokaż ten kod pierdolony.
A.
Dobry pies. Jeszcze tak trzymaj, trzymaj, tak, trzymaj, dobrze, dobrze, trzymaj, dobrze, tak, tak, tak.
Ej, Kuba. Chodź tutaj, Kuba.
Trzymaj, trzymaj,
Tam jest wielki
Dobra.
tak.
Powolutku.
K D cztery R T
Chodź tu,
Jak
Nyga.
Dobrze.
Good boy.
Among Us trzy D. Oczywiście, jeśli widzicie na ekranie, zostawcie lajka oraz subskrypcję.
Ej, jak
Bardzo będziemy
Zamknij
Ile gram impostorów?
Okej.
Konrad, było streama do kurwa!
Oto ten
Dobra, już się boję. Let's go, lecimy.
Oto ten murzyn na ekranie zbudował drugie Auschwitz. Zostawcie łapkę w górę i pogratulujcie mi. No, mi, no.
Okej, dobra, nie, nie bądź ma Władek.
Elo, elo!
Ej, Władek chce mnie zabić.
Elo, elo!
Władek chce mnie zabić.
Czemu?
Ej, elo Maciuś.
On nie wie, gdzie są taski.
Ej, Maciuś, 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 ma. Elo. Dobra, idę.
Mi mikrofon nie, nie wychwytuje niektórych rzeczy.
Podniesiony.
Widzisz?
O kurde.
Nie no.
Nie.
Ej, dobra, znalazłem ciało e, tam...
Jak się Jak się mapę daje?
E,
Właśnie, jak się klika mapę? Jak się klika mapę?
To był Maciek. To był Maciek.
Mapę tam!
Ja pod
Mapę tam.
Tak, kto
nic nie mam.
Żony.
Grzechu!
Grzesia!
Grzesia!
Sorry Grzechu, ale kurwa.
Grzesia!
Self-report!
No Maciek, jak ty robisz tą matkę?
Nie, ale jeszcze najpierw...
I kto był kurna? I kim był? A ja...
Aj, kurde.
Ty
Kurwa.
Maciek, chodź do tego. Chodź do Medbaya.
Panowie z dwóch impostorów, możemy to przegrać. O kurna.
Dobra, sabotaż, sabotaż. Dobra, idę do O dwa. Dobra, zostaliśmy sami.
Zbieraj!
Chodź tutaj. Chodź.
Nie, Maciek. Nie, Maciek. Ej, w sumie to może być Maciek. Ej, to jest Maciek, to jest Maciek, co jak co.
Naprawiłem sabotaż, debilu.
Ej, Władek, Władek, Maciek, Maciek jest, mi się wydaje, że Maciek.
No.
On w każdej grze jest Maćkiem.
Maciek jest?
Jo, elo.
Nie no Maciek.
Mm.
Skurt, pokaż. Ej, dobra.
Nie no Maciek, ty jesteś impostorem.
Ta, no.
Skanuje się, impostor.
No właśnie.
Nie, to jest... O kurwa! Światła! Ej, dobra, światło. Dobra, panowie, trzymamy się razem, trzymamy się
Co jest?
Maciek, chodź, pokażę wam.
razem, trzymamy
Dobra, dobra.
A dobra, nie, no.
No.
Chodźcie, pokażę wam, jak się skanuje.
Co?
Widzicie?
No, Konrad jest czysty. Ja, ja, Konrad i Władek są czyści.
No, dobra, to git.
Olek, Olek jest.
Majcer raczej tak, Olek śmierdzi.
Nie, no to Olek. Ej.
Co jest?
No, wiedziałem to.
For watching this video.
Nie wiem, no kurde, jakiś
Click the like button and notification icon.
Nie no Olek.